Dobry, witajcie, z tej strony Windziarz L. Idziemy sobie taką perełeczką. O, tutaj zamykamy. Są drzwi w takim tym translifcie, czy innym głównie. O, tak to wygląda. Ciekawe, czy mogę otworzyć. Nie. Jeszcze dźwig. Dźwig jeszcze spełnia swoje zadanie. W 93 był montowany, czy tam rejestrowany. A drzwi nie trzeba trzymać, one się jeszcze trzymają. Tutaj są drzwi. Takie. I na zero. Winda sobie ładnie jeździ. Ale widać już klekocze. Lustro, którego z wiadomych przyczyn pokazać wam nie mogę. Tutaj wulgaryzmy. Taka tutaj kaseta. Drzwi też niczego sobie. Sprawia wrażenie, jakby się zaraz miało rozlecieć. Dźwig wygląda tak dobrze, że nie było widać mi twarzy. Cześć, pa, Allah Akbar i amen.